Do wspólnego oglądania zaprasza Chorda, producent nawozów dla roślin akwariowych.
Paludarium. Z czym to się je? To już się nagrywa? Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Aquascaping TV. Bardzo się cieszę, że po raz kolejny widzimy się. Jak wiecie wszyscy, jestem bardzo dużym znawcą od terrariów, paludariów i dzisiaj przedstawię Wam jeden produkt. Nie. Dzisiaj zacznie się kompletnie nowa część mojego hobby. Dzisiaj będziemy pierwszy raz omawiać paludarium i w przyszłości będę robił sam własnoręcznie, urządzał to paludarium. Nigdy wcześniej jeszcze tym się nie zajmowałem i nie wiem kompletnie, jak mi wyjdzie. Dzisiaj mamy taki unboxing. Pokażę Wam paludarium z siatką na górze czarną, nowość firmy Diversa. Zobaczymy, co to jest. Mam nadzieję, że sprostam temu zadaniu i kiedyś fajnie to urządzę. Widzimy się po krótkim intro. Ja dzisiaj odpakowuję paludarium, a raczej oni powiedzieli, że to jest terrarium. Witam wszystkich po mega krótkim intro i teraz krótka informacja dla wszystkich tych, którzy narzekają, że nie dostają powiadomień od systemu YouTube o moich nowych filmach. To dlatego, że po prostu nie ma interakcji waszej pod moimi filmami w postaci lajka, czy tam łapki w dół, jak to woli oczywiście, komentarza. No i oczywiście wszyscy ci, którzy jeszcze nie subskrybują, muszą to robić, a wtedy na pewno system Was powiadomi o moim nowym filmie. Tyle względem właśnie tych powiadomień. Teraz przechodzimy do głównej części tego filmu, a więc odpakunek czy unboxing, jak ktoś woli, paludarium firmy Diversa.
Zaczniemy może od tego, na czym będzie stało to paludarium, czyli od szafki. Ale zanim to zrobię, teraz muszę trochę zaspoilerować. Paludarium, które wybrałem, jest dość wysokie, bo 120 cm wysokości. Dlatego zdecydowałem się na szafkę specjalnie przeznaczoną pod tego typu wysokie paludaria. Diversa w swojej ofercie ma takie szafki pod nazwą Duo. Ta szafka, którą teraz widzicie, nazywa się Duo 90 i ma wymiary 90 cm długości, 60 cm szerokości i 50 cm wysokości. Są też jeszcze szafki oznaczone Duo 80 i Duo 75. Wymiary wszystkich modeli możecie teraz zobaczyć. Te 50 cm wysokości. Na początek wydawało mi się, że to dość niska szafka, ale zważywszy na fakt, że jest to szafka dedykowana pod wysokie terraria czy paludaria, wydaje się to naprawdę logicznym rozwiązaniem. Szafka jest wykonana z płyty laminowanej o grubości 18 mm. Dostępne kolory szafek to biały beton i biały dąb Artisan. W przypadku mojej szafki jest to kolor, jak nie trudno się domyśleć, biały beton. Szafka jest pakowana w osobnych elementach na wzór najpopularniejszych sklepów meblowych. Po prostu należy samodzielnie złożyć szafkę, co nie sprawia większego kłopotu dla osoby, która chociaż raz miała do czynienia z podobnym zadaniem. Według mnie nie było sensu pokazywać tego na filmie, bo to naprawdę proste do wykonania. Oczywiście do takiej szafki oprócz elementów, z których należy ją złożyć, jest dołączona instrukcja montażu. Szafka ma taki minimalistyczny wygląd, który świetnie wpisuje się do większości pomieszczeń. Wewnątrz szafki znajdziemy miejsce na jakiś sprzęt wspomagający nasze paludarium czy terrarium, bądź też akwarium. Dlatego, że te szafki polecane są też przez producenta pod akwarium. No dobrze, teraz przejdźmy do tego, co będzie stało na tej szafce. To, co teraz widzicie, to nowość firmy Diversa. Jest nadal dostępna wcześniejsza wersja tak zwanego wysokiego terrarium, którą też możecie znaleźć na ich stronie. W tej nowszej wersji, którą widzimy, powierzchnia wentylacji górnej została powiększona o cały sufit. We wcześniejszej wersji był tylko wąski pasek wentylacji. Wszystko zależy od tego, kto co potrzebuje. Ta wcześniejsza wersja też jest dostępna u producenta na stronie. Teraz facet tutaj będzie rozpakowywał to paludarium czy terrarium, a ja będę Wam o nim opowiadał. Na początek pewnie wielu z Was mogło się delikatnie zirytować i w duchu sobie pomyślało.
No gościu, zastanów się, czy to w końcu terrarium, czy paludarium. Tu od razu muszę powiedzieć, że wszystko dobrze mówię. W zależności od waszych potrzeb może to być terrarium bez strefy wodnej lub paludarium, w której jest przewidziana strefa wodna. Standardowo w sprzedaży ten produkt jest określany jako terrarium, ale wystarczy przed zakupem u producenta, czy też w jakimś sklepie z produktami Diversa zaznaczyć, że ma tam być strefa wodna i zostanie nałożona dodatkowa warstwa silikonu i terrarium zmieni się w paludarium. Jeszcze raz mówię, musicie w zamówieniu to zaznaczyć. Jeśli chodzi o mnie, to naprawdę ciekawa opcja, która mi się podoba. Teraz pewnie większość z Was zastanawia się nad wymiarami poszczególnych modeli i te wymiary właśnie w tej chwili powinny się Wam ukazać. Link do strony Diversa zamieszczę w opisie tego filmu i każdy będzie mógł na spokojnie sobie zobaczyć, co tam mają. Teraz przeczytam kilka słów z opisu tego produktu. To propozycja w oparciu o standardowe terraria szklane z przesuwnymi drzwiczkami, dodatkowo wyposażone w zamek z górną wentylacją w postaci zintegrowanej ze zbiornikiem aluminiowej ramki z siatką. Terrarium posiada również dolną wentylację, uchwyty drzwiczek oraz przelotkę na kable. Dzięki zastosowaniu czarnych detali i czarnego silikonu terrarium prezentuje się bardzo estetycznie i elegancko. I tutaj trzeba przyznać, że według mnie wygląda to naprawdę ładnie i schludnie. Teraz może pokażę Wam te wszystkie najważniejsze składowe tego zbiornika. Jak widać, to dość spory kawałek szkła. Zbiornik jest o wymiarach 120 cm wysokości, 60 cm długości, 60 cm szerokości. Jest to w tej chwili największe dostępne wysokie terrarium w ofercie Diversa. Maksymalna powierzchnia górnej wentylacji. Ramka siatki wykonana z anodowego aluminium, które chroni przed korozją. Wielkość oczek siatki optymalna pod kątem bezpieczeństwa mieszkańców terrarium. W prawym górnym rogu jest umieszczona przelotka na przewody. Umożliwia montaż oświetlenia lub ogrzewania wewnątrz terrarium.
Idąc w dół tego zbiornika, należy wspomnieć o wentylacji dolnej, która podobnie jak wentylacja górna jest bardzo ważna. I również jak wentylacja górna jest stworzona z odpowiednich materiałów, które nie będą korodować. Duże przesuwne drzwiczki zapewniają łatwy dostęp do środka zbiornika. Wiem, że zawsze zdania będą na temat drzwi podzielone. Na tych, którzy wolą drzwi na zawiasach i na tych, którzy są zwolennikami tego typu rozwiązania, czyli drzwi przesuwnych. Moim zdaniem jedna i druga opcja ma swoje plusy, w tym przypadku są drzwi przesuwne. Cały komplet paludarium z szafką Duo 90 wygląda tak. Według mnie to naprawdę fajny zestaw, który niedługo będziecie mogli zobaczyć, jak krok po kroku aranżuję. Chociaż teraz przyznam Wam się, że jeszcze zastanawiam się, czy to będzie faktycznie paludarium czy terrarium. Ale chyba jak już ten silikon poszedł, to będę się trzymał tej pierwotnej wersji, czyli powstanie paludarium. Oczywiście wszystko będziecie mogli zobaczyć u mnie na kanale, czyli Aquascaping TV.
Jak mówiłem na początku filmu, to co dzisiaj się dzieje, to nowy rozdział mojego hobby. Nigdy nie miałem żadnego terrarium, a tym bardziej paludarium. Nie wiem sam, co mi wyjdzie. Grzebałem na różnych forach, na różnych grupach paludaryjnych, że tak powiem. Przyznam, że niezbyt fajni tam ludzie mieszkają, że tak powiem. Wielu ludzi mi odradzało, narzekało, że 120 cm wysokości dla początkującego laika takiego jak ja to za dużo, że nie dam rady i tak dalej, i tak dalej, ale na szczęście zawsze w każdym stadzie na jakiejś grupie facebookowej znajdzie się kilka osób, które chętnie dzielą się swoją wiedzą i tak w tym przypadku też było. Szczerze mówiąc, między nami to nie wiem naprawdę, co z tego wyjdzie, ale oczywiście będę Wam zdawał relację z tego, jak to paludarium firmy Diversa się sprawuje. Po prostu co jakiś czas będę wrzucał filmy. Najpierw będzie film oczywiście z urządzenia tego paludarium, chociaż tak do końca to nie wiem, czy to będzie paludarium, czy zdecyduję się na terrarium, dlatego że właśnie na wspomnianych grupach ludzie mówili, że drzewołazy lubią po prostu skakać do wody i się topić, bo to są takie żabki, które nie mają błony pławnej na nóżkach i rączkach, że tak powiem. Dlatego muszę to dobrze przemyśleć. Jeżeli będą tam drzewołazy, no to muszę zaaranżować to paludarium tak, żeby po prostu dla tych zwierząt było bezpieczne. Albo wybrać jakieś inne żabki, czy tam jakieś gekony. Jeszcze zobaczymy, co tam będzie. Start tego paludarium planuję na późną jesień, jak już przeprowadzę się do Polski. No i jak mówiłem wcześniej, wszystko będę Wam pokazywał. Pokażę Wam start tego paludarium, budowę całą i tak dalej, i tak dalej. Później kolejne etapy, jak się rozwija. <laughs> Mam nadzieję, że jak się nie zawija. Jestem człowiekiem bardzo ambitnym, to dla mnie kolejne wyzwanie. Nic naprawdę strasznego w dzisiejszych czasach według mnie. Mamy internet, mamy dobrych ludzi, którzy chcą dzielić się z nami wiedzą. Są książki, dam radę. Muszę dać radę. W dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Zapraszam na kolejny cykliczny film, jak zwykle w piąteczek o godzinie 18 lub na nasze live'y niedzielne o godzinie 10. Przeważnie się tak to odbywa. Dzisiaj to już wszystko. Widzimy się po raz kolejny. Mam nadzieję, że już się przyzwyczailiście do tego, że będziecie coraz częściej mnie widywać. No takie są założenia właśnie tego pokoju, że kiedy będę tutaj w Polsce, coś Wam zawsze nagram. Może coś nowego też przyjdzie. Dziękuję wszystkim tym, którzy mnie wspierają, jakby urządzenie tego pokoju. To nie łatwa i nie tania sprawa. Właśnie między innymi firma Diversa wsparła mnie właśnie tym paludarium i szafką oczywiście w komplecie, za co im bardzo dziękuję. Dzisiaj to tyle. Do zobaczenia, akwaryści. Widzimy się już następnym razem. Cześć!